Jezus, Outlast wrócił. Do niego mówił, czy do mnie, nie wiem. Tara. Jezus! O, jaka dupcia, patrzcie. Ej, ciekawe, czy penisa widać. Really? Oh fuck! O fuj! Fuj, głowa w mikrofalówce, która chodzi. Jezus! Nie! No nie, no uciekaj! Zablokowałem się o krzesełko! Nie! No biegnij, debilu! Serio? Serio? Boże kochany, jak ja tego nienawidzę! Aha! Aha! Twardy jesteś, dawaj na solo! A, dawaj, a! Boże! O Boże, fuj! Jezus! Już się zesrałem, dopiero co zacząłem nagrywać. Kolejny, co sobie wali konia, oh my god! Na zwłoki walisz konia! Spieprzaj, downie! Czemu ja mam wchodzić do środka? Oh my god! Szczelbi... Oh my god! Nie, ale nie, nie. Ta gra jest super! Oh my god! Wiedziałem, wiedziałem! Oh my god! Oh my god! Nie, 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 nie! Are you fucking kidding me? Oh my god! Tak! Oh my god, wyjście! No ty szmato! Wow. Tylko tyle mogę powiedzieć, wow.